Dzień dobry w poniedziałek. Dzisiaj o Karolu Nawrockim, głównym wyłudzaczu mieszkań. O, temat jest bardzo szeroki, ale bardzo ważny, dlatego że jesteśmy kilka dni przed pierwszą turą wyborów prezydenckich, a obywatelsko-pisowski kandydat na prezydenta, kandydat Jarosława Kaczyńskiego, jeszcze jak nawet nie śnił o tym, że będzie kandydatem, zabawił się w wyłudzacza i od seniora wyłudził mieszkanie. No ale po kolei. Zaczęło się od tego, że pani marszałek Magdalena Biejat, nasza lewicowa kandydatka na urząd prezydenta, w debacie Super Expressu zadała pytanie Nawrockiemu o podatek katastralny. Już abstrahuję od tego, że on absolutnie nie ma pojęcia, co to jest podatek katastralny, bo zaczął kluczyć i chce podatek katastralny wpisać do konstytucji jako zakaz tego podatku, a to jest podatek dla tych, którzy mają dużo nieruchomości. My proponujemy, żeby od trzeciej nieruchomości w górę płacić dodatkową daninę do państwa. No przecież nikt nie mieszka naraz w trzech mieszkaniach, a nawet jeżeli ktoś ma dla swojego dziecka, no to ma jedno, góra dwa mieszkania. No ale on nie wiedział, co to jest ten podatek i zaczął się wymądrzać i użył takiego sformułowania: miliony Polek i Polaków, tak jak ja, posiadających jedno mieszkanie. No co się okazało, że nie trzeba było długo czekać, jak dziennikarze, dziennikarze Onetu sprawdzili, czy on rzeczywiście ma jedno mieszkanie. No i sprawdzili, że tego jednego mieszkania nie ma, bo ma swoje, w którym mieszka, ma dodatkowe mieszkanie kawalerkę i ma potencjalnie jeszcze jedno mieszkanie, bo ma przepisane i zapisane w testamencie pięćdziesiąt procent udziału w mieszkaniu po swojej mamie, która żyje i oby żyła jak najdłużej. No ale teraz ta kawalerka. No, w normalnych warunkach każdy obywatel kupuje mieszkanie, są ogłoszenia, jest rynek pierwotny, jest rynek wtórny, daje pieniądze i nabywa mieszkanie. Otóż Karol Wyłudzacz wpadł na inny genialny pomysł. Znalazł pana Jerzego, seniora, który miał mieszkanie komunalne w Gdańsku. Mieszkanie komunalne, czyli dostał pan Jerzy mieszkanie od gminy i zgodnie z regulacjami w Gdańsku on mógł to mieszkanie sobie wykupić za dziesięć procent wartości mieszkania. dziesięć procent wartości mieszkania to było ponad dwanaście tysięcy złotych i Pan Karol Nawrocki, wyłudzacz, te dwanaście tysięcy w imieniu pana Jerzego zapłacił do gminy i po pięciu latach pan Jerzy, mając takie mieszkanie na własność, które kupił z dużą bonifikatą, bo ta bonifikata to dziewięćdziesiąt procent, mógł sprzedać. No więc Karol, wyłudzacz, czekał te pięć lat i po tych pięciu latach i teraz kupił, wyłudził, otrzymał, dostał, za co i dlaczego. Na mocy aktu notarialnego rzekomo otrzymał to mieszkanie. No i tu się zaczyna wszystko rozjeżdżać. Rzeczniczka sztabu Nawrockiego mówi, że on dostał to mieszkanie za dożywotnią opiekę nad panem Jerzy. Czarnek, taki harpagan Prawa i Sprawiedliwości, twierdzi, że on to mieszkanie kupił i zaczął wymachiwać aktem notarialnym, mówiąc, że żadnej dożywotniej umowy opieki nie było. No i z aktu notarialnego czytamy, że sto dwadzieścia tysięcy złotych pan Nawrocki przekazał panu Jerzemu. I to mówi Czarnek. Mówi o godzinie jedenastej w zeszłym tygodniu. Po godzinie Karol Nawrocki, którego mieszkanie dotyczy, jest u Bogdana Rymanowskiego w jego podcaście i mówi, że on nie zapłacił stu dwudziestu tysięcy złotych, bo on to mieszkanie utrzymywał. Czyli utrzymywał tak jak każdy obywatel, płacił czynsz, tam za wodę, prąd i tak dalej. No trudno, żeby nie utrzymywał swojego mieszkania. Czyli tu już jest pierwszy rozjazd, bo rzeczniczka mówi umowa dożywocia, Czarnek mówi nie było żadnej umowy, on zapłacił, a Nawrocki mówi ja nie zapłaciłem, bo ja się panem Jerzym opiekowałem. No to już jest yy, taki totalny rozjazd, że najprawdopodobniej Nawrocki oprócz tych dwunastu tysięcy złotych nie dał ani jednej złotówki za to mieszkanie. No, no jest zgrzyt, jest problem. Żeby było jeszcze ciekawiej, pan Jerzy udzielił panu Nawrockiemu pełnomocnictwa, więc Nawrocki w imieniu pana Jerzego sprzedał mieszkanie sobie, za które nie zapłacił. No konstrukcja jest w ogóle z jak z filmów o włoskiej mafii, na zasadzie pistolet przy głowie, podpisuj i przekazuj i potwierdzaj, że przyjąłeś pieniądze, a ja ci żadnych pieniędzy i tak nie zapłacę. Ale żeby tego było mało, mijają dni i w piątek dziennikarze Interii publikują takie oświadczenie. Ono jest tutaj może mało czytelne, ale pozwólcie, że ja je odczytam. To jest oświadczenie, które jest podpisane dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oświadczenie. Ja niżej podpisany Karol Nawrocki oświadczam, iż zobowiązałem się do dożywotniego utrzymania Jerzego poprzez dostarczenie mu wyżywienia, ubrania, mieszkania położonego w Gdańsku przy ulicy Księga Wieczysta, światła i opału, zapewnienia odpowiedniej pomocy i pielęgnowania w chorobie oraz sprawowania własnym kosztem pogrzebu odpowiadającego zwyczajom miejscowym.
Ja niżej podpisany Jerzy oświadczam, iż Karol Nawrocki wywiązuje się z zobowiązania opisanego w punkcie powyżej. Niniejsze oświadczenie zostało sporządzone celem przedłożenia y, organom publicznym. Pan Jerzy oświadcza dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, że Karol Nawrocki się wywiązuje. My mamy maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli niemalże cztery lata później. I co się dzieje z panem Jerzym? To oświadczenie mówi bardzo wyraźnie, podpisał je Karol Nawrocki. Do żywotniej opieki. W chorobie, w zdrowiu. Pan Jerzy od roku jest w domu pomocy społecznej. Pan Karol Nawrocki nic o tym nie wie. W grudniu, przed świętami Bożego Narodzenia, czyli kilka miesięcy temu, był u pana Jerzego w domu. Nie zastał go. No jak mógł go zastać, skoro od kilku miesięcy pan Jerzy był w domu pomocy społecznej? Czy wy uważacie, że tak należy opiekować się osobami chorymi? Że tak należy opiekować się ludźmi, którzy potrzebują pomocy? Przecież każdy normalny człowiek, który deklaruje i zobowiązuje się do opieki nad drugim, starszym człowiekiem, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, interesuje się. Dzwoni, przychodzi, pyta, czy czegoś nie brakuje, czy ma leki, czy ma wyżywienie, czy ma się w co ubrać, czy nie jest mu w domu za zimno, czy nie potrzebuje dodatkowych pieniędzy na czynsz. Karol Nawrocki od roku nie interesował się, co dzieje się z jego podopiecznym. I ten człowiek kandyduje dzisiaj na najbardziej zaszczytny urząd w naszym kraju. Nie dosyć, że wyłudzacz, no bo co do tego nie ma żadnych wątpliwości. No to była metoda na policjanta, metoda na wnuczka, teraz jest metoda na Karola. Jak kogoś zrobić w Karola, żeby uzyskać mieszkanie? No bo co do tego nie ma wątpliwości, to co opisałem, to co powiedziałem, tak to właśnie wygląda. Do tego jego moralność, jego etyczność to jest takie dno. Bo ten, kto deklaruje, że będzie się kimś zajmował, a się nie zajmuje i robi to z pełną premedytacją, a do tego jeszcze jego beznadziejne argumenty, które mówią o tym, no przecież on się wyprowadził z Gdańska, on mieszka w Warszawie, on rzadko widuje swoją mamę, siostrę. No chłopie, jak się wyprowadziłeś, a wcześniej do czegoś się zobowiązałeś i za to przywłaszczyłeś sobie mieszkanie, no to albo się z tego wywiązujesz, albo idziesz do człowieka, mówisz, proszę pana, to co deklarowałem jest nieaktualne i nie jestem w stanie tego zrobić, bo robię karierę, jestem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej i nie zobowiążę się do tego. Więc może znajdźmy dla pana kogoś innego, może niech to mieszkanie weźmie ktoś inny, a ja będę miał z tym spokój. Ale wiecie, Gdyby Nawrocki nie kandydował na urząd prezydenta, pewnie nikt by o tym mieszkaniu się nie dowiedział. Pewnie o sytuacji pana Jerzego nikt by się nie dowiedział. On dzisiaj, łaskawca, ten Nawrocki, mówi, że on to mieszkanie przekaże na cele charytatywne. Jakiejś fundacji. Jakiej? Tego nie powiedział. To jest trochę tak, jak e, pamiętacie, on publicznie mówił, że za te apartamenty, potocznie nazywając apartamenty miłości, które tam były przy muzeum, którego był dyrektorem, on też zapłaci. Z tego co ja wiem, do dzisiaj żadnego przelewu nie ma, a przynajmniej nikt o tym przelewie nie słyszał. Czy wy uważacie, że jak Nawrocki przegra wybory prezydenckie, to on to mieszkanie przekaże, przepisze, odda? Poza tym powiem wam tak, jeżeli ktokolwiek powinien to mieszkanie dostać z powrotem, to w pierwszej kolejności powinien dostać je pan Jerzy, jeżeli jest w stanie tam mieszkać, a jeżeli nie jest w stanie tam mieszkać, bo jest na tyle chory, że już będzie na dożywotnią, pod dożywotnią opieką pod Domem Pomocy Społecznej w Gdańsku, to powinien dostać to samorząd gdański, żeby trafiło to mieszkanie do zasobu komunalnego i żeby mogło mm, służyć innym obywatelom Gdańska. Bo mieszkania komunalne nie są od tego, żeby ktoś się na nich uwłaszczał, żeby ktoś na nich zarabiał, tylko są po to, żeby służyły obywatelom swoich samorządów. Ten, kto nie ma, ten, kogo nie stać na zaciągnięcie kredytu, ten, kto nie może sobie kupić mieszkania na wolnym rynku, powinien zwrócić się do samorządu i o takie mieszkanie się ubiegać. No dlatego pani marszałek Biejat, Lewica postuluje i udało się załatwić więcej pieniędzy na budownictwo mieszkaniowe, na wynajem. Teraz chcemy wprowadzić ustawowy zakaz tych bonifikat, no bo mieszkanie, przyznacie, za dziewięćdziesiąt procent bonifikaty, bo jest komunalne i po pięciu latach staje się własnościowe, no to widzimy metodę na Karola Nawrockiego, można wyłudzić. Ale co w tej historii jest najważniejsze? Najważniejsze w tej historii jest to, że Jarosław Kaczyński wybrał kandydata na urząd prezydenta, który jest wyłudzaczem i który nie ma żadnej moralnej, żadnego moralnego prawa, żadnej godności, żadnej takiej etykiety do ubiegania się o ten najważniejszy urząd w państwie. I chciałbym, żebyście to wiedzieli i chciałbym, żebyście to sobie uzmysłowili i chciałbym, żebyście się nad tym zastanowili, idąc na wybory osiemnastego maja, że wybierając Karola Nawrockiego, wybieracie zdecydowanie gorszą osobę niż Andrzej Duda. Bo tak samo Nawrocki, jak i Duda będą pacynkami Kaczyńskiego, ale do tego Nawrocki ma jeszcze inklinacje związane z oszustwem. A prezydent, prezydent Rzeczypospolitej Polski nie może być ani wyłudzaczem, ani oszustem, ani naciągaczem. Czy wy wyobrażacie sobie, żeby taki Nawrocki prowadził rozmowy z najważniejszymi ludźmi na świecie i później przyjechał do Polski i opowiadał rzeczy, których tak naprawdę nie ustalił? No to jest człowiek, który ma takie skłonności, ma takie inklinacje. Więc proszę was, idźcie na wybory. Idźcie na wybory osiemnastego maja. Oczywiście zachęcam i zawsze będę zachęcał do głosowania na panią marszałek Biejat, ale jeżeli macie inne poglądy, jeżeli uważacie, że chcecie iść na kogoś innego, to idźcie zagłosować, tylko nie wybierajcie Nawrockiego, bo nie głosujemy osiemnastego maja na oszustów. Proszę oczywiście o lajki, o komentarze, o subskrypcję i do usłyszenia następnym razem.